Rozpoczęciem biegu przez ratraki. Będziemy jeszcze mieli jeden punkt pomiaru czasu. To na sześćset metrów przed metą, ale proszę Państwa, wstawiajcie herbatę, wstawiajcie wodę na kawę, idźcie i kupcie szybko szampana. Dzieciakom nie chowajcie, jak już mówiłem, żadnych maskotek. Pozwalajcie im słuchać, nawet jak nie mają czegoś ulubionego. Jedynki dzieciom, tak jak i Justyna Kowalczyk, chociaż to złamanie kości śródstopia to było zabranie jej czegoś z tego ulubionego dystansu, z tej najbardziej ulubionej konkurencji, to okazuje się, że ona ma łyżeczkę i sięga po ten miód, po to cudowne, coś najpiękniejszego. Jeszcze nie chcę zapeszać, ale właściwie niech leje się tu lawa, potok tylko najwspanialszych słów. Finka Saarinen obejmuje prowadzenie sześćset metrów przed metą. Jeszcze ostatni punkt pomiaru czasu, a później już tylko zjazd na stadion i ostatnia walka. Tłumy kibiców, biało-czerwone flagi. Jest fantastycznie. Mówiłem, przez cierpienie do gwiazd o Justynie Kowalczyk, kiedy cztery lata temu wywalczyła złoty medal w Vancouver. Przez cierpienie na szczyt także i cztery lata później. Kapitalna forma, kapitalne przygotowanie. Patrzę, jak gdzieś tam między drzewami patrzy na to, co dzieje się na trasie trener Aleksander Wierytielny. Jego twarz to także pomnik tajemniczości. Jego twarz to także wyraz właściwie sześciuset znaków zapytania. A Justyna Kowalczyk już bliziutko linii mety. Będzie złoty medal. Na razie sześćset metrów przed metą Finka Saarinen. No Marit Bjørgen musiałaby mieć chyba silnik w jednym kijku, w drugim kijku i jeszcze jakieś turbo doładowanie w jednej i w drugiej narcie, gdyby zniwelowała dwudziestosekundową przewagę straty do Polki. Przewaga Polki jest druzgocąca. Polka jest w komfortowej sytuacji. Za chwilę będziemy ją już tutaj mieli bardzo blisko i będziemy cieszyli się razem z naszą Justyną Kowalczyk. Gdzie się zniknęła, gdzie jest, gdzie teraz należy jej wypatrywać. Za chwilę nam się tutaj ukaże. Jeszcze podbiegają serwismeni, jeszcze do niej krzyczą, jeszcze mówią, jeszcze trzeba pracować, jeszcze trzeba walczyć o te cenne sekundy. A teraz ona wybiegnie w tym słońcu, pojawi się na ostatnim wzniesieniu, na której, na którym wiele zawodniczek ma kłopoty. To jeszcze nie koniec biegu, to jeszcze nie są rozstrzygnięcia, to jeszcze nie wolno rozdawać medali. Na razie można tylko wstążki już przycinać odpowiednio do długości szyi tułowia Justyny Kowalczyk i ten ciężki półkilogramowy medal wydaje się, że będzie także na, na szyi naszej zawodniczki. Razem z Justyną Kowalczyk jeden z serwismenów. Jeśli widzę dobrze, to Mateusz Wnuciak chyba biegnie, a Justyna Kowalczyk szybciej od niego. Ostatnie wzniesienie, widzę ją teraz doskonale. Czerwony kombinezon, włosy, warkocz odbija się od jednego, drugiego ramienia. Ginie gdzieś w tłumie widzów. Za chwilę przebiegnie od tego symbolu igrzysk, od symbolu olimpijskiego. Pięć kółek olimpijskich. Któraś z zawodniczek właściwie tam staje, jakby chciała powiedzieć: koniec, nie mam siły. A Justyna Kowalczyk Już ją właściwie doścignęła, już jest na ostatniej górce i teraz tylko zjazd, odpocznij teraz, a później wbijaj te kijki, tak jak to by były topory. Za chwilę będziemy razem z nią pracowali. Zjazd, uważaj, zakręt w prawo delikatny, pięknie się złożyła, nawet chmura tak nie owinęła tutaj tej doliny. Kilka dni temu jak zrobiła to Justyna Kowalczyk. Już znów ta lewa noga wytrzymała. Ostatnia prosta zjazdy do na stadion. Później będzie zakręt, wiraż i będziemy razem z nią wbijali w rytm jej bardzo szybkiego tempa biegu. Nie wytrzymują rywalki. Justyna Kowalczyk dopingowana przez biało-czerwonych kibiców, biało-czerwone flagi. Ja także rozwijam ją tutaj w kabinie. Zakręt, wiraż i teraz nie w torach. Teraz można biec niemal stylem dowolnym. Ładnie tutaj nogami, jedna, druga noga. Narty pięknie, bardzo blisko wewnętrznego toru. I ostatnia prosta. Teraz trzeba znów wskoczyć w tory. Proszę Państwa, te kijki jak przęsła Wielkiego Mostu. Przyspiesza Justyna, zmęczona coraz bardziej. Pada już nie w torach, bo chyba narty nie niosą. Gdzieś między torami, ale to jest zgodne. Justyna Kowalczyk, jeszcze raz, jeszcze jakie mocne kilofy. Wytrzymaj to, nie ruszaj się. A teraz podnieś ręce, bo jesteś mistrzynią. Mistrzynią według mnie olimpijską. Justyna Kowalczyk według mnie mistrzynią olimpijską, ale poczekajmy na ostateczne rozstrzygnięcia. dwadzieścia sześć minut czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych sekundy. Działo się tutaj, proszę Państwa, dużo. Na Anioł Pański biją dzwony o dwunastej, ale niech biją także, że Justyna Kowalczyk zdobyła złoty medal, choć na rozstrzygnięcia jeszcze poczekajmy.
Teraz na metę ta, która startowała trzydzieści sekund przed Justyną Kowalczyk, a teraz ma...
Soczi.
Rezultatem Justyna Kowalczyk mistrzynią olimpijską. Justyna Kowalczyk ze złotym medalem. Marit Bjørgen nie wytrzymała tego tempa. Marit Bjørgen nie będzie być może nawet miała medalu. Jest w tej chwili na czwartym miejscu, poza podium, trzydzieści trzy i cztery dziesiąte sekundy straty. A jeszcze poczekajmy na Teresę Johaug, ale wydaje się, że Justyna Kowalczyk na drugiej pozycji, Szwedka Kalla, na trzecim miejscu Finka Saarinen. To bohaterki dzisiejszego biegu. Rozbujajmy wszystkie dzwony w kraju. Niech proboszczowie także oprócz na Anioł Pański i za tymi dzwonami niech rozbrzmiewa wiadomość, że Justyna Kowalczyk na miejscu pierwszym, na miejscu drugim Kalla, a na miejscu trzecim jedynak medal dla Norwegii Therese Johaug ze stratą dwadzieścia osiem i trzy dziesiąte sekundy. Jesteś zagadką, jesteś szaradą, ale pamiętaj, człowiek szczęśliwy szczęściem powinien dzielić się z innymi, więc my ci z tego kombinezonu, z tego biegu, z tych twoich tytanowych rąk i nóg Zabieramy troszkę szczęścia i tym szczęściem dzielimy się z Państwem. Mamy złoty kolejny medal na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. Justyna Kowalczyk, najlepsza w biegu na dziesięć kilometrów stylem klasycznym. dwadzieścia osiem minut siedemnaście i osiem dziesiątych sekundy. Szwedka Kala straciła osiemnaście i cztery dziesiąte sekundy. Therese Johaug z Norwegii dwadzieścia osiem i trzy dziesiąte sekundy. Marit Bjørgen na miejscu piątym, bo słynną Norweżkę wyprzedziła jeszcze Finka Aina Kaisa Saarinen. Jest cudowna, jest tulipanem, bo biegła dzisiaj w czerwonym kombinezonie, a tulipan bez słońca no to tak jakby makowiec bez maku. A dzisiaj Justyna Kowalczyk pokazała, że i makowiec był z makiem, a i ten tulipan miał dużo żaru i promieni słonecznych, miał dużo ognia w sercu naszej królowej śniegu.